Cześć, z tej strony Oskar, witam Was na moim kanale. Zapraszam dzisiaj na kolejny film z paczki z grami, która do mnie dzisiaj przyszła. Zaraz Wam pokażę, jakie tutaj rzeczy są. Jak widać, cała gama gier na Xboxa i na PlayStation dwa, coś tutaj też jest, ale pewnie głębiej może coś będzie jeszcze innego ciekawego. Także zachęcam ogólnie do y, oglądania y, filmu w dalszym ciągu. Na początek prośba, tak jak zawsze, dajcie łapkę do góry i zostawcie komentarz pod tym filmem. Jeśli nie masz pomysłu, co napisać, równie dobrze możesz wysłać K D S, komentarz dla, statystyk, dla statystyk lub y, wysłać nawet kropkę. Y, będę to również bardzo wdzięczny, jeśli y, zostawisz suba, jeśli jesteś nowy lub oglądasz mnie od niedawna. Zachęcam również do obejrzenia starszych materiałów, których mam na, na kanale nagranych ponad tysiąc. Także dziękuję bardzo i zobaczmy, co dzisiaj mamy w tej oto paczuszce. Patrzymy. Będę pokazywał to do kamery. Yy, o, proszę bardzo, Sega Mega Drive Ultimate Collection. Proszę bardzo, retro na początek. Ja chciałbym kiedyś taką składankę mieć na P S trzy, to nie będę musiał kupować Segi Mega Drive, bo po co, skoro mogę mieć yy, wszystko na płycie. Znaczy może nie, nie wszystkie te gry będą się pokrywały na Sedze Mega Drive czy na Sedze Mega Drive Mini dwa, prawda? E, ale no sporo tutaj jest klasyków. No co ja tutaj widzę na przykład? No tutaj chyba jest Streets of Rage, Sonic jest, Altered Beast i to chyba jest Golden Axe, chyba. Tak sądząc po screenie. Fajna rzecz. Bardzo bym chciał mieć to na P S trzy, ale to też warto ogólnie mieć też na Xboxa. Także to też jest na sprzedaż. Jeśli ktoś jest ogólnie tymi grami zainteresowany, to proszę śmiało pisać do mnie. Wiadomo, jak mnie znaleźć. Teraz mamy składankę. Dwie gry, to też często się u mnie w paczkach pojawiało. Pure oraz Lego Batman The Video Game. Dwie gry. Pure to chyba były jakieś motory, motocykle, wyścigi, a Lego Batman to wiadomo. No i oczywiście dwie płyty i dwie instrukcje tutaj też są. Już nie będę wyciągał, ale są dwie. Lecimy dalej w takim razie. Yy, Disney... Yy, nie, jaki Disney, co ja mówię? You Draw Studio Instant Artist. A, to ja tak spojrzałem od, do góry nogami, że to jest logo Disneya. Nie, nie, to nie, nie, nie. To jakieś mamy malowanie. Rysowanie. No spoko, nie widziałem, nie znałem tej gry w ogóle też. Pierwszy raz widziałem. Forza Motorsport trzy. Call of Duty Modern Warfare cztery. To każdy zna. Teraz mamy DreamWorks Turbo Super Stunt Squad. Jakieś chyba wyścigi. No nie wiem, to czy to na podstawie jakiegoś filmu. Jakieś turbo ślimaki. A, no to już coś skojarzę. Jakiś taki chyba film musiał być. Yy, The Elder Scrolls yy, cztery Oblivion.
Call of Duty World at War. Disney Infinity. Mamy tutaj jakieś postacie z Marvela, z Gwiezdnych Wojen i z Disneya. To chyba jakieś jest po prostu... Nie wiem za bardzo, co to jest, o co chodziło z tym Disney Infinity, nie znam tego. To, bo to chyba nie jest normalnie gra, tylko jakiś dodatek chyba do gry innej. Dead Island Game of the Year Edition. Horror z zombiakami. Fallout trzy. Facebreaker. Pff, też pierwszy raz widzę tą gierkę. Patrzcie, jaka wykrzywiona, zakazana gęba. Taka gęba zakazana, co? Jakaś bijatyka, kurde. Pierwszy raz widzę też taką grę. No jeszcze, kurde, nieraz mnie te paczki potrafią zaskoczyć. Pierwszy raz coś takiego w ogóle widzę. Jakiś box prawdopodobnie. A teraz mamy L A Noire od Rockstar Games. Call of Duty Modern Warfare trzy. Tom Clancy Rainbow Six Vegas. D J Hero dwa. Błyszcząca okładka. Mam nadzieję, że to widać. Chyba tak. No, trochę mi się tu wywróciło, ale to nic się nie stało. Battlefield Bad Company dwa. Assassin's Creed dwa. Formuła jeden dwa tysiące dziesięć. A teraz co my tu mamy? Sega Superstars Tennis z Soniciem. Też nie wiedziałem w ogóle o istnieniu takiej gry. Ciekawe. Szkoda, że nie ma screenów z tyłu, bo bym pokazał teraz. No szkoda, że się nie dowiemy w tym momencie. No może kiedyś zagramy albo, albo coś. Mamy teraz na Wii. Pierwsza gra dzisiaj na Wii. The Beatles Rock Band. Nintendo Wii. To to na bok sobie odłożę od razu. Resident Evil sześć na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Yy, o, to, no, nawet nie wiedziałem, że była taka gra też. Thief, złodziej. Kiedyś była na P C, ale to chyba jakiś remake jest tego, tak sądzę. Wygląda tak dosyć nowocześnie po screenach. Chyba że to zupełnie inna gra, tylko ma podobny tytuł. I tu płyta wyleciała, więc już wkładam ją na miejsce. Nie wiedziałem w ogóle o tej grze, nic. Pierwszy raz widzę taką okładkę. Tych gier już do mnie tyle przychodziło, że... Jak to możliwe, że jej nigdy nie miałem? Gears of War y, dwójka. Y, Assassin's Creed y, jedynka. Y, Homefront. Znowu strzelanka chyba, zdaje się. No, jakieś tutaj helikoptery, wszystko pokazane. No nie grałem w to jeszcze, to nie wiem. Yy, na Nintendo Wii znowu mamy Guitar Hero piątkę. I jeszcze mamy na Nintendo Wii Battle of the Bands. Też znowu jakaś muzyczna gierka.
Na Xboxa wracamy. Project Gotham Racing trzy, Fable dwa, Assassin's Creed Brotherhood, Project Gotham Racing cztery, Operation Flashpoint Dragon Rising, Rage, mm, Too Human, E A Sports M M A, czyli bijatyka tutaj znowu w ringu, Gears of War dwa. Na Kinecta mamy Kinect Adventures, Assassin's Creed jeden, znowu już dzisiaj kolejna sztuka. O, nawet tylko, że tu miałem edycję, zobaczcie, edycja Classic, a tu mamy edycję normalną. Ale bardzo podobna okładka, tylko na górze ten, te paski się różnią, nie? Znowu Too Human. Też przed chwilą mieliśmy. Two Worlds. Jakieś fantasy. Alien Colonial Marines. To też często się zdarza w tych paczkach. Gra od Segi. Vanquish. Jakieś mechy, roboty. Na PlayStation dwa y, Socom. Część pierwsza. Deus Ex y, Human Revolution na Xboxa. Destiny. Jeszcze jedna sztuka Destiny. Assassin's Creed Revelations. Błyszcząca okładka. Condemned dwa. W poprzedniej paczce mieliśmy chyba jedynkę. Battlefield Bad Company. Tom Clancy Rainbow Six Vegas. Vancouver dwa tysiące dziesięć od Segi. Brink. Na Wii Big Beach Sports. Na Xboxa znowu mamy Stronghold, Gears of War trzy, Far Cry dwa, Borderlands. Na Wii W W dwanaście, czyli Wrestling, Bioshock na Xboxa, znowu Brink, Assassin's Creed Brotherhood, Tom, Tom Clancy Rainbow Six Vegas. Bark, Batman Arkham City. Borderlands dwa. Fable dwa. Viking Battle for Asgard. Tu mamy kilka sztuk różnych Gears of War'ów. Jedynka, też jedynka i dwójka. Resident Evil sześć. Gears of War dwa. I Blazing Angels Squadrons of World War Two. Jakieś samoloty podczas drugiej wojny światowej. Yy, Project Gotham Racing cztery. I patrzymy dalej. Jeszcze jedna sztuka Fable dwa. Coś mamy bez okładki. G T A cztery. Na Wii mamy Brain Academy. Big Brain Academy, tak? Um, Assassin's Creed Revelation. Patrzymy dalej. Mamy Dead Island Game of the Year Edition. Prototype. Deus Ex Human Revolution. Halo trzy. Tu mamy coś chyba bez okładki oryginalnej. The Club. Też dosyć pożądana gra. No właśnie szkoda, że nie ma okładki, ale bywa tak czasami. Tu jest jakaś zastępcza okładka. Medal of Honor Tier one Edition. Bardzo fajna strzelanka. Kiedyś grałem na P S trzy. Mirror's Edge, skaczemy po dachach, po wieżowcach. Fear dwa Project Origin. Assassin's Creed cztery Black Flag. Assassin's Creed jeden i Virtua Fighter pięć. O, też rzadkość w porównaniu z innymi grami. Od Segi tytuł. Medal of Honor jeden. Project Gotham Racing trzy. Kinect. Czekaj, jak to się nazywa? Kinectimals, czyli ze zwierzętami coś mamy tutaj. Assassin's Creed Brotherhood.
Fable trzy. Final Fantasy trzynaście. Też rzadkość. Mass Effect. Call of Duty Ghosts. I Prey. Lecimy dalej. Gears of War Judgment. Yy, Rocksmith. Call of Duty Ghosts. I Quake cztery. Patrzymy dalej. N H L y, dwa tysiące dziesięć. Patrzymy dalej. Y, Child of Eden. The Club. No, wcześniej mieliśmy właśnie bez okładki. Tu już jest z okładką. Tytuł od, od Segi. Project Gotham Racing cztery. Już chyba kolejna dzisiaj sztuka, zdaje się. Boogie na Nintendo Wii. Na Nintendo Wii mamy też jeszcze Boom Blox. Coś takiego. D J Hero dwa. Rage i Halo Reach. Dobra, patrzymy następne tytuły. Mamy znowu Final Fantasy trzynaście. Yy, Darkness. Darkness mamy. G T A pięć teraz widzę, że jest. To zawsze na propsie. Popularne. No ciekawy jestem, czy na Xboxie nadal działają serwery, bo na PlayStation trzy już nie działają. Prawda? Tu mamy coś w, bez, bez okładki. FIFA czternaście. A, to akurat nic ciekawego. Ale to niech sobie będzie. Tutaj też leży. Dalej mamy Call of Duty Black Ops i Call of Duty Black Ops trzy. Assassin's Creed jeden. Ghost Recon Advanced Warfare. Mm, Overlord. Tego to w ogóle nie znam. Pierwszy raz też to chyba widzę w moich paczkach. Ciekawe. Crysis dwa. Devil May Cry cztery, też rzadkość. Rzadko się coś takiego zdarza w moich paczkach. Chociaż raz chyba było. Od Capcomu, wiadomo. Lost Planet Extreme Condition. Saints Row, to właśnie chyba część pierwsza, tak? Patrzymy dalej. Mamy teraz tak, Ghost Recon Advanced Warfighter dwa, Tom Clancy End War, Tom Clancy Rainbow Six Vegas i Prototype. Już wcześniej też było.
Mm, Prototype dwa, Far Cry dwa, Battlefield Bad Company dwa i Hawks, czyli tutaj właśnie, y, no, latamy jakimiś samolotami, może helikopterami też. Yy, Crackdown dwa, Kane and Lynch, to dosyć rzadka gierka na P S trzy również. Call of Duty Modern Warfare dwa, Formuła jeden dwa tysiące dziesięć, Gears of War, Tom Clancy Splinter Cell Double Agent i powoli zbliżamy się do końca. L A Noire od Rockstar Games, Assassin's Creed dwa Game of the Year Edition, Gears of War dwa, Halo trzy O D S T i patrzymy dalej. Ghost Recon Advanced Warfighter, e, Operation Flashpoint, e, Dragon Rising, Gears of War trzy, Tom Clancy Rainbow Six Vegas i Call of Duty Modern Warfare trzy i Battlefield trzy. Także to wszystko z tej paczki. Jeśli ktoś jest czymś zainteresowany, to proszę dawać znać do mnie na Messengera, albo na telefon, albo na maila. Na pewno się dogadamy. Yy, Zapraszam w przyszłości na kolejne odcinki z paczek, yy, z li-, na live'y, na różne inne materiały na moim kanale. Yy, No i jeśli spodobało Ci się, to będę bardzo wdzięczny, jeśli dasz łapkę do góry i napiszesz komentarz pod tym filmem. Te dwie rzeczy muszą być, czyli komentarz i, i, i łapka do góry. Yy, No i być może jeśli jesteś nowy i oglądasz mnie od niedawna, to zachęcam Ciebie również, yy, żebyś zasubskrybował mój kanał, czyli dał suba i żebyś obejrzał starsze materiały, których na kanale mam nagranych ponad tysiąc. Także dziękuję bardzo i zapraszam do przyszłych filmów. Cześć!